Witam w prezentacji i montażu dwudziestego ósmego numeru Fiata sto dwadzieścia pięć P od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy lewy resor piórowy, tylne mocowanie lewego resoru piórowego, dwa łączniki, wspornik mocowania resoru do tylnego mostu, dwa centralne mocowania resoru piórowego i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i przymocowaliśmy lewy resor piórowy do tylnego mostu. Po montażu części z dwudziestu ośmiu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, kierownicę, przedni zderzak z tablicą, silnik, tylny most z lewym resorem piórowym, płytę podłogową z przednim zawieszeniem, dwoma kołami, ściankami komory silnika, przednią ramą, układem wydechowym i hamulcowym, błotnikami i chlapaczami. Numer dwudziesty ósmy. Numer jest w kolorze pomarańczowym. W tym numerze polskie autobusy. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Polskie autobusy. Na ulicy Święty Marcin w Poznaniu jak zwykle panował ścisk. Dźwięki wydawane przez byczki i bicykle zlewały się z, z rozmowami przechodniów, tworząc kakofonię typową dla tłoczonego centrum dużego miasta. Nagle z oddali dobiegało głośne brzęczenie. Zaraz potem pojawiły się kłęby dymu, po chwili było wiadomo, że ulicą mknie Stanisław Brzeski, młody właściciel pierwszego w mieście pojazdu spalinowego. Automobil młodego przedsiębiorcy nie należał do urządzeń zbytnio skomplikowanych. Był to po prostu trójkołowiec przypominający rower z zamontowanym z tyłu silnikiem. Takie trycykle oferowała wówczas firma De Dion. Pojazd przemierzający ulicę Święty Marcin przyjechał do stolicy Wielkopolski prosto z Paryża. Zamówił go Stanisław Brzeski, był tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok, od pięciu lat wymienioną ulicę pokrywał gładki asfalt, a od czterech Stanisław Brzeski prowadził przy niej warsztat wyspecjalizowany w naprawie wielosipedów i samochodów.
Zdjęcie i informacje, że jeden z osiemdziesięciu Chevroletów sto osiemdziesiąt trzy zbudowanych w zakładach brzeskich, auto dla komunikacji samochodowej P K P. Pojazdy powstały w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym i wyróżniały się bardzo nowoczesnym wzornictwem. Mamy zdjęcie z października tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Autobus Saurer najprawdopodobniej powstały jeszcze w Szwajcarii. Podczas prób przeprowadzonych na polskich drogach umowa ze szwajcarską firmą zezwalała na produkcję podwozi z silnikiem Saurera, które można było zabudować nadwoziami ciężarówek lub autobusów. Mamy zdjęcie wnętrza autobusu wyprodukowanego w Poznaniu przez Zagórskiego na podwoziu Leyland'a. Robi korzystne wrażenie. Dobre materiały i znakomita jakość były wyróżnikiem krajowej produkcji. Polskie autobusy cieszyły się wówczas uznaniem przewoźników. Mamy zdjęcie i informację, że pod koniec lat dwudziestych w Sanoku, w późniejszej sanockiej fabryce autobusów Autosan, powstało kilkanaście pojazdów na podwoziu Lancii. Pojazdy kursowały po Lwowie i Katowicach. Lancje z Podkarpacia uznawano za autobusy luksusowe. Zdjęcie pojazdu Śląskich Linii Autobusowych w Katowicach, kursujący na liniach Kraków-Katowice. Wóz został wykonany w wytwórni karoserii i przyczepek samochodowych Józef Zagórski w Poznaniu na podwoziu firmy Leyland. Mamy zdjęcie i informację, że P Z Inż zawarty w, z nadwoziem autorstwa Stanisława Panczakiewicza. Wóz montowany na podwoziu Saurera wyróżniał się ciekawą linią nadwozia. Z przodu widać znaczek P Z Inż. Mamy zdjęcie jednego z dziesięciu autobusów P Z Inż przygotowanych specjalnie do komunikacji samochodowej P K P w Zakopanem. Autobus zbudowano na podwoziu polskiego Fiata sześćset dwadzieścia jeden R i wyposażono w silnik Saurera. Mamy zdjęcie i informację, że zbudowany na podwoziu ciężarówki Chevroleta autobus przedsiębiorstwa komunikacyjnego J. Molin. Na wysokości kabiny kierowcy przy drzwiach wejściowych widać otwór skrzynki pocztowej. Autobusy służyły również do przewozu poczty.
P Z Inż próbowały stworzyć niewielkie autobusy na podwoziach polskiego Fiata sześćset osiemnaście oraz sześćset dwadzieścia jeden R. Rezultatem tych prac było powstanie pod koniec lat trzydziestych autobusów dla P K P w Zakopanem. Mamy zdjęcie z grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W garażu Ligi Popierania Turystyki w Zakopanem parkują obok siebie autobus Chevrolet z nadwoziem Breski Auto po lewej i mniejszy P Z Inż na podwoziu polskiego Fiata. Fiaty w obiektywie. Mamy zdjęcie i informację, że polski Fiat sześćset osiemnaście Gnom, wykonany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przez P Z Inż, autobusy powstałe na podstawie polskich Fiatów były niewielkie i zazwyczaj obsługiwały mało uczęszczane trasy lub służyły zakładom pracy, dowożąc robotników lub zabierając ich na wycieczki. Mamy zdjęcie i informację, że polski Fiat sześćset osiemnaście Gnom wykorzystywał silnik Fiat sto osiemnaście, znany z modelu pięćset osiemnaście. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w P Z Inż montowano około sześćset pojazdów tej serii. Służyły one głównie jako ciężarówki dla wojska. Produkcja jedenastoosobowych autobusów stanowiła niewielką część montażu. Widoczny na zdjęciu pojazd został uratowany ze złomowiska w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku przez Juliusza Chudzińskiego. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany tylny most z zamontowanym resorem piórowym. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli prawy resor. Osoby posiadające prenumeratę z jedenastą przesyłką zawierającą numery od dwudziestego siódmego do trzydziestego otrzymywały zamiast z dziesiątą przesyłką z jedenastą Fiata sto dwadzieścia pięć P rajdowego model i trzeci segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.